Dzień dobry, Kościele. Dzień dobry, Kościele. <laughs> Cieszę się, że mogę tutaj znowu stać i mam nadzieję, że pozwolicie mi podzielić się jakąś garścią przemyśleń, refleksji Bożego Słowa, tak jak zwykle tym, czym żyję w ostatnim czasie. A że w ostatnim czasie już było kilka kazań na temat kultury Królestwa Bożego. Kultury Królestwa, które nie jest z tego świata, które nie jest widzialne, nie jest niemożliwe do dotknięcia, ale ma swoją kulturę i tutaj ma swoje oddziaływanie i tutaj na ziemi możemy zobaczyć, dostrzec to królestwo w tym, że jest zupełnie inne od tego, co nas otacza. Od wszystkich struktur politycznych, geograficznych, organizacji. Królestwo Boże jest zupełnie inne, innymi prawami się rządzi. <laughs> To jest wspaniałe. I chciałabym mówić dzisiaj o jednym aspekcie Bożego Królestwa, którym wierzę, że jeśli się przejawia w Bożym ludzie, to jest widoczny na zewnątrz. A chciałabym mówić o hojności. Hojność jest elementem kultury Bożego Królestwa. To tak na rozgrzewkę spróbujcie powiedzieć, czym jest hojność dla ciebie. Jak ją zdefiniować? Wiecie, ja też czasami nie lubię, jak ktoś mnie tak z rana rusza i mówi, wymyśl coś. <laughs> Ale spróbujcie powiedzieć, czym jest hojność dla ciebie. Hojność. Dawaniem ponad miarę. <laughs> Dawaniem czego? <laughs> Okej.
To, co dla mnie najcenniejsze.
To, co dla ciebie najcenniejsze, jak oddaję, to jest, jestem hojny, tak? Bo mam coś cennego, oddaję, jestem hojny, okej.
Hojność wyraża się według mnie w uszczęśliwianiu innych ludzi.
Mhm. Uszczęśliwianie innych. Dobra definicja. <laughs> O, super, super, tak. Daję coś, ale nie czekam, że ten ktoś przyjdzie z tym samym albo przyniesie mi jeszcze więcej. Słuchajcie, na początku chciałabym postawić taką tezę, to jest moja teza, którą opieram na jakichś tam przesłankach i w trakcie tego mojego kazania chciałabym dowieść, że ta teza jest prawdziwa. Jeśli dla kogoś nie będzie prawdziwa, <laughs> przykro mi, ale ja postaram się dowieść, że to zdanie, ta sentencja, którą sobie założyłam na początku, ta teza jest prawdziwa. Jaka to teza? Hojność to kwestia serca, nie zasobów. Hojność, czyli to dawanie tego, co mam najcenniejsze, to kwestia mojego serca, tego, co mam w środku, a nie tego, co mam w kieszeni. Zobaczymy, czy to jest zgodne z Bożym Słowem, bo na nim chciałabym opierać wnioski, które będą płynęły z tego założenia.
Żeby zacząć, to sprawdziłam sobie w słowniku jakimś tam, czym jest hojność tak dla ludzi, wiecie, z zewnątrz, ze świata, jak oni opisują hojność. I ta definicja jest ciekawa. Jest to cecha kogoś, kto chętnie i dużo daje innym ze swych zasobów. Kto chętnie, tu też jest, myślę, odpowiednie słowo użyte. Nie dlatego, że ktoś mi każe, bo chcę się podporządkować, bo jestem posłuszny, ale chętnie daje coś z moich zasobów. Chętnie, czyli z radością, z otwartością, bez oczekiwań. Ciekawa definicja. A jeszcze ciekawsze są przymiotniki, które opisują w tym słowniku słowo hojność, czyli jaka hojność powinna być, z jakimi słowami ją możemy połączyć. Posłuchajcie. Hojność jest duża, może być duża, może być szczególna hojność, wielka, nadzwyczajna, niebywała, niezwykła hojność i królewska hojność. Czy te cechy nie pasują do kultury Bożego Królestwa? Czy chcemy być tak hojni, żeby ktoś powiedział, że mam królewską hojność, bo jestem dzieckiem króla i ta moja hojność jest taka niebywała, <laughs> niesamowita? Próbuję obronić tezę, że hojność to kwestia serca, a nie zasobów. W świecie dominuje pogląd, że jeśli chcesz rozpocząć jakiś projekt, chcesz zrobić coś dobrego w organizacji, czyli w jakimś przedsiębiorstwie, czy poza nią, to najpierw musisz zgromadzić zasoby. Musisz coś mieć, żeby dać, żeby coś z tego powstało, urosło. I gromadzimy różne zasoby. Zasoby ludzkie, czyli jakichś tam pracowników, pomocników, zasoby finansowe, zasoby rzeczowe, czyli jakiś tam sprzęt, maszyny, nie wiem, co do tego potrzebuję. I zasoby informacyjne, czyli muszę wiedzieć, jak to zrobić. I dopiero wtedy mogę zacząć działać w świecie. Tak jest przebadane, dobrze określone są etapy działania. Jeśli masz zasoby, masz plan, to może coś z tego będzie, ale prawdopodobnie coś z tego wyjdzie. Ale żeby coś dać, musisz coś mieć. I tak myśli ten świat. I czasami my pewnie też tak myślimy. Jak będę zarabiał 10 tysięcy, to wtedy dam do kościoła, to będę miał z czego dawać. A ja ci powiem, że wcale nie. Bo hojność to nie kwestia zasobów, ale kwestia twojego serca i tego, czy ono jest wrażliwe, czy jest miękkie, czy jest przemienione, czy jest czułe.
Jeśli będziesz miał takie serce, ja wciąż jeszcze nie udowodniłam tej tezy, to twoja hojność będzie ponad miarę, będzie królewska, <laughs> będzie nieograniczona, duża, szczególna i wielka. Także świat, żeby coś dać, mówi, że musisz mieć, bo jak nie masz, to nawet jest takie powiedzenie, że z pustego to i Salomon nie naleje. A Bóg mówi coś innego i spróbuję to udowodnić na podstawie Bożego Słowa. Bo Boże Królestwo, to co mówiłam na początku, rządzi się innymi zasadami. Te ziemskie w ogóle nie przystają do tego, co mówi Pan Bóg. I taka sytuacja z Biblii. Pan Jezus, oczekując w Jerozolimie na nadchodzące święto Paschy, codziennie nauczał w świątyni o naturze Królestwa Bożego. Przychodził do świątyni przed Paschą i mówił w przypowieściach, w przykładach, bezpośrednio opowiadał, czym jest Królestwo Boże, jakimi powinno się cechować zasadami, co powinno nim rządzić. I w Ewangelii Łukasza, 21 rozdział, wersety od 1 do 4. Pan Jezus jest w świątyni przed Paschą i mówi coś takiego. Gdy Jezus podniósł wzrok, zobaczył, jak bogaci wrzucają do skarbony swoje dary. Zauważył też pewną wdowę, bardzo ubogą. Wrzucała 2 grosze. Widząc to, oświadczył: powiem wam prawdę, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy. Dlatego, że oni dorzucali do darów z tego, co im zbywało. Ona natomiast w swoim niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swoje utrzymanie. Uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy. O czym Pan Jezus mówi? Przecież ona wrzuciła 2 grosze, a inni wrzucali jakieś tam grube złote talary. Ona wrzuciła więcej? O co chodzi w tej kulturze królestwa, w tych zasadach? Bo ona miała serce. Serce czułe, serce gorące dla Boga. I chociaż nie miała nic w kieszeni, to z serca dała. I patrzcie, jakie to jest niesamowite. Pan Jezus na nią zwrócił uwagę, nie na tych, którzy wrzucali grube kwoty. Nie mówili, patrzcie, ten dał. Nie powiedział, patrzcie, ten to dał. Z tego to zbudujemy pół świątyni. Ale on powiedział, ta uboga wdowa, która w zasadzie nie ma nic, dała więcej niż oni wszyscy. Czy to nie potwierdza po części tej tezy, że hojność to nie kwestia zasobów, ale mojego serca? W Bożym Królestwie wcale nie musisz mieć dużo, żeby dawać.
A myślicie, że ta wdowa pozostała w takim stanie, jak była, że ciągle była uboga? Ja wiem, że to nigdzie tego nie przeczytamy, ale ja wierzę, że Bóg się o nią zatroszczył, bo zobaczył jej serce. I ona już na pewno nie była uboga, tak jak wcześniej, bo mogła się cieszyć nawet tym, że może dawać. Pamiętacie ze Starego Testamentu wdowę, która podzieliła się resztką mąki i oliwy? Mogła umrzeć, ale Bóg się zatroszczył, bo była hojna, jej serce było hojne. I myślę, że w tym przypadku było tak samo, chociaż tego nie czytamy. Ale ta wdowa dała więcej niż wszyscy inni. Drugi list do Koryntian, 8 rozdział, wersety od 1 do 4. A teraz pragniemy was, bracia, powiadomić o łasce Boga okazanej Kościołom w Macedonii. Otóż pomimo ciężkiej próby związanej z uciskiem, ich wielka radość i skrajne ubóstwo zaowocowały ogromną hojnością. Stosownie do swoich możliwości, a nawet, czego jestem świadkiem, ponad te możliwości, spontanicznie, bardzo przy tym nalegając, prosili nas o łaskę dopuszczenia ich do udziału w posłudze na rzecz świętych. Niesamowite słowo. Kościoły w Macedonii, chociaż czytamy tutaj, że były w skrajnym ubóstwie, ale towarzyszyła im wielka radość, otwarte serca. I tak jak Paweł tu pisze, czego jestem świadkiem ponad te możliwości, spontanicznie, bardzo nalegając, że chcą pomóc Kościołowi w Jerozolimie, złożyli to, co mieli. Może to było niewiele, ale więcej niż mogli. Patrzcie, jakie mieli serca. Nawrócili się, chcieli żyć z Panem i dawać więcej niż mają. Wracam do mojej tezy. Hojność to kwestia serca, a nie kwestia zasobów, nie kwestia tego, ile mam w kieszeni, ale tego, co dzieje się w moim wnętrzu. Prawdziwe nawrócenie zawsze ma wpływ na serce i po części na portfel. Czy możecie się z tym zgodzić? Prawdziwe nawrócenie przede wszystkim przemienia moje serce, ale ma po części wpływ na mój portfel, bo ten portfel zaczyna się otwierać.
I taka historia z Ewangelii Łukasza, 19 rozdział, wersety 8 do 10. Znacie Zacheusza? Zacheusz, celnik, poborca, <laughs> zdzierał z ludzi. A Zacheusz natomiast podniósł się i oświadczył wobec Jezusa: Panie, oto połowę mojego majątku przeznaczam dla ubogich. A jeśli na kimś coś wymusiłem, oddaję poczwórnie. A Jezus zaś odpowiedział: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Ponieważ i ten człowiek jest synem Abrahama, Syn Człowieczy przyszedł bowiem odszukać i ocalić to, co zginęło. Prawdziwe nawrócenie dotyka mojego serca, ale dotyka też mojego portfela. Zobaczcie, Pan Jezus mówi, dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, czyli dziś zbawienie przyszło do Zacheusza. I co? I on mówi, jednym podwójnie, drugim poczwórnie, ale chcę wszystko wynagrodzić. Nieważne, czy stracę, czy dam więcej niż im zabrałem, ale otworzyło się jego serce i otworzył się jego portfel. Hojność to nie kwestia zasobów, ale kwestia mojego serca. Z hojnością wiążą się obietnice, przeróżne obietnice, które Bóg daje. Drugi list do Koryntian, 9 rozdział, wersety 6 do 11. Paweł mówi, pragnę bowiem podkreślić, kto skąpo sieje, skąpo też żąć będzie, a kto obficie sieje, obficie żąć będzie. Każdy więc niech się dzieli tak, jak postanowił w sercu, nie z żalem albo z przymusu, gdyż Bóg kocha radosnego dawcę. Bóg też jest w stanie udzielić wam obficie wszelkiej łaski, abyście zawsze we wszystkim mieli dostatek i coraz częściej brali udział w każdym dobrym dziele, zgodnie ze słowami: hojnie rozdziela, wspiera ludzi biednych, jego sprawiedliwość trwa wiecznie. Ten zaś, który dostarcza siewcy ziarno i karmi go chlebem, zaopatrzy również was. Pomnoży wasz zasiew i przysporzy owoców waszej sprawiedliwości. Dzięki niemu, bogaci we wszystko, będziecie mogli celować w hojności, która za naszym udziałem wywołuje wdzięczność dla Boga. Co z tego fragmentu możemy przeczytać? Co możemy wziąć do siebie? Paweł tu mówi, każdy więc niech się dzieli tak, jak postanowił w sercu. Paweł mówi, nie, każdy niech się nie dzieli tym, co ma w zależności od tego, jak obfity ma portfel, ale niech się dzieli tym, co postanowił w sercu. Nie z żalem albo z przymusu.
Bóg nie chce, żebyśmy dlatego, że gdzieś tam napisano, że mam dać tyle i tyle, to no wiecie, otworzę, wyciągnę, bo tak mam zrobić. Nie. To wszystko jest zależne od mojego serca. Moja hojność nie jest zależna od mojego portfela, ale od tego, co mam w sercu. Radosnego dawcę Bóg kocha. <laughs> Radosnego. Jak z radością dajesz to, co masz i nie to, co ci zbywa. To, co jest dla ciebie cenne, jak powiedział Mirek. I kiedy będziesz dawał, zasiewał, bo to dawanie jest takim sianiem na pewnym gruncie, to Paweł mówi, Bóg pomnoży wasz zasiew. Będzie owoc tego. Nie nadaremno będziesz dawał to, co masz najlepsze, bo Bóg da temu wzrost. I będziecie mogli celować w hojności. Czy to nie jest piękne? Bóg się o to zatroszczy, że nasze serca będą zawsze gotowe do tego, żeby celować w hojności, żeby ta hojność była ponad miarę. I jeszcze ostatnie zdanie tego fragmentu, ostatnie słowa, że ta nasza hojność będzie wywoływać wdzięczność dla Boga u innych. Czy to nie jest piękne? Czy hojność nie jest też głoszeniem dobrej nowiny, pokazywaniem innym, czym jest Królestwo Boże, jakimi zasadami się rządzi? Jakie zasady panują może, <laughs> nie rządzi się. Czy jak się nawracałeś, nie powiedziałeś Bogu, Panie, ja Ci oddaję całe moje życie, wszystko, co mam, Ty zrób z tym, co chcesz? Hojność się właśnie na tym opiera. Panie, wszystko jest Twoje. <laughs> Z Twojej łaski mam to, co mam. I choć dzisiaj mam niewiele, to chcę się z tym podzielić, bo ktoś może ma jeszcze mniej. Bo chcę się tym podzielić z Twoim Kościołem, bo taka jest potrzeba. Weź całe moje życie, łącznie z moim portfelem. Czy tak mówiłam? <laughs> Przy powieściach Salomona możemy przeczytać: jeden jest hojny i ma coraz więcej, a inny skąpi nad miarę tylko po to, żeby zbiednieć. Kultura królestwa, zasady Bożego Królestwa. Hojny ma coraz więcej, a skąpy zbiera to po to, żeby zbiednieć. Ciekawe. Chcę ci rzucić dzisiaj wyzwanie oparte na Bożym Słowie. <laughs> Chcę rzucić sobie wyzwanie. Od dzisiaj chcę być bardziej hojna. Od dzisiaj bądź bardziej hojny. Otwórz swoje serce. A jeśli mi wierzysz, to chcę ci powiedzieć, że Bożych zasobów nie wyczerpiesz. Zawsze będziesz miał się czym dzielić z innymi.
Powtórzę jeszcze raz, rzucam ci wyzwanie. Od dzisiaj bądźmy bardzo, bardziej hojni. Może myślisz, że nie masz sobie nic do zarzucenia, okej. W ogóle chcę powiedzieć, że nasz Kościół, Kościół w Drodze, jak patrzę na jego początki i tą drogę, to byliśmy zawsze bardzo hojni. <laughs> Bardzo hojni. I myślę, że mamy takie serca, ale Bóg chce nam dzisiaj przypomnieć, bądź jeszcze bardziej hojny. <laughs> Rzucam ci wyzwanie. A powiem jeszcze więcej. Nie ograniczaj się do swoich zasobów materialnych, bo to hojność to nie tylko dzielenie się zasobami materialnymi, ale zacznij być hojny w służeniu radą, dobrym słowem, pomocą, własnym czasem, zdolnościami, które posiadasz. Bądź hojny w dzieleniu się tym. Bądź hojny w gotowości do przebaczania. Czy to nie jest hojność? Ja wiem, że w tak największym stopniu hojność kojarzy się z pieniędzmi, ale nie tylko to. Jeśli nie masz pieniędzy, możesz się dzielić wieloma innymi zasobami, które posiadasz. Zacznij się dzielić swoją radością, <laughs> zacznij się dzielić Ewangelią i bądź w tym hojny. Zacznij się dzielić swoim domem, o czasie już mówiłam. Zacznij się dzielić uśmiechem, <laughs> bądź hojny w rozdawaniu uśmiechów wokół, radości, miłości. Wiecie, hojność to bardzo szerokie pojęcie, może wiele się w tym zmieścić. Często jest tak, że czytam o czymś w Słowie Bożym, że ono tak uczy, bo myślę, że już udało mi się potwierdzić tą tezę, że hojność to kwestia serca, a nie zasobów. Każdy oczywiście w swoim sercu rozważy, czy tak jest, czy nie. Ale często to, co czytam w Bożym Słowie i jest taką ważną wskazówką, to potwierdzają też ludzcy naukowcy, ludzkie badania, te prowadzone w świecie. Podam wam taki przykład, że Maslow, może znany wielu psycholog, mówił w swoich pracach o hojnej naturze, która jest przeciwieństwem samolubstwa i o zdrowej hojności. I co twierdził? Że istnieje związek między hojnym zachowaniem a zdrowiem psychicznym. Wynika to z tego, że jego zdaniem hojność wywodzi się z obfitości i wewnętrznego bogactwa. A biorąc pod uwagę sytuację przeciwną, w pełni samolubne zachowanie jest synonimem wewnętrznego ubóstwa typowego dla ludzi neurotycznych. Patrzcie, co mówi ten świat. Jeśli ktoś jest hojny, to będzie też zdrowy psychicznie. Będzie to wpływało na jego zdrowie psychiczne, poprawiało jego samopoczucie, poprawiało jego samoocenę. Bo hojność wywodzi się z obfitości i wewnętrznego bogactwa. Czy nie tak pisze w Biblii, <laughs> że ta hojność wywodzi się z tego, co mam w sercu? To jest niesamowite. Nie wiem, czy Maslow czytał Biblię, ale to jest to, co mówi Boże Słowo. Jeśli nawróciłeś się na nowo, masz nowe serce, masz nowego ducha, jesteś wrażliwy na to, co cię otacza, to jesteś też hojny, bo czerpiesz z wewnętrznego bogactwa, którym jest twój nowy duch, <laughs> twoje nowe serce. Co mogę powiedzieć więcej? <laughs> Nowonarodzony człowiek ma nowe serce i nowego ducha w swoim wnętrzu, więc cóż więcej, czerpmy z tego wnętrza, czerpmy z tego wrażliwego serca. I może jeszcze tylko jedno słowo. Hojność w życiu daje wolność. Nie wiem, czy się z tym zgodzicie. Jeśli jestem hojny, to jestem wolny, ale od czego jestem wolny? Od zazdrości, od skąpstwa, od egoizmu, od małostkowości, od skupiania się na sobie. Hojność to pewna część wolności. Hojność daje ci wolność, bo nie musisz żyć tym, co mniej ważne, co prowadzi według psychologów do neurotycznej osobowości. Podsumuję, bo ja wiem, że to już drugie kazanie <laughs> dzisiaj, mój mąż mnie uprzedził i pewnie trudno skupić uwagę. Ale jeszcze raz tylko wrzucę to zdanie. Hojność to kwestia serca, a nie kwestia zasobów. Jeśli możesz na to powiedzieć amen. Amen.